Okej, moi drodzy, chcieliście tę serię dalej, więc kontynuujemy. Nie wiem, jak daleko zajdę, może jak daleko będziecie chcieli. Natomiast doszliśmy do filmu. <laughs> Doszliśmy tak, jakbym już doszedł do siódmej części. Dobra, to jest dopiero dwójka, ale chciałem powiedzieć do filmu, który w dzieciństwie był moim ulubionym. Znaczy dobra, pamiętam, że mi się to zmieniało, ale mam takie wspomnienie, jak tam z kimś gadałem i na zasadzie mówię, nie, chyba dwójka jest jednak lepsza od jedynki, bo to były jeszcze czasy przed trójką, gdzie były dwie części. I czy dzisiaj to zdanie się zmieniło? Too Fast, Too Furious, czyli za szybcy, za wściekli. To film w reżyserii nieżyjącego już niestety Johna Singletona z 2003 roku, który opowiada nam dalsze losy Briana O'Connora, granego przez też niestety już nieżyjącego Paula Walkera. Brian O'Connor from coś tam LAPD. <laughs> Słuchajcie, tak jak powiedziałem na wstępie, tutaj jest tak pół żartem, pół serio, ale tak, obejrzałem teraz ten film po raz tysięczny, natomiast po długiej przerwie i z takim okej, ciekawe, jak to odbiorę dzisiaj. Czy potrafię zdjąć gogle nostalgii? I od razu mówię, że odpowiedź na to pytanie brzmi tak.
Tú no me vas a pasar a mí esta noche, pendeja. Not tonight, baby.
Bend over, boy.
Zmęczyłem teraz ten film i wciąż to jest moje guilty pleasure. Wciąż, co bym teraz nie ponarzekał, to jest to film, który no, przypomina mi o dzieciństwie, tak jak już milion razy wspominałem, jak grałem, miałem 12 lat i grałem w Need for Speed'a i oglądałem, jak Paul Walker robi super szybki ruch samochodem, odwraca go tyłem i tyłem pokazuje fucka, krzycząc: "This is Brian O'Connor's School of Driving, baby!"
Yeah, Rome, how do you like them apples? Show off! That's the Brian O'Connor School of Driving right there, baby!
Na co Tyrese mu odpowiada: "Show off!" I tamten, ale jak teraz oglądałem dzisiejszymi oczami analizującymi filmy, <laughs> Too Fast Too Furious nie jest dobrym filmem, tak patrząc, jakby mógłbym tutaj wytoczyć bardzo solidne działa w tym procesie przeciwko stwierdzeniu, że to jest dobry film. <laughs> Po pierwsze w ogóle tak, z ogólnych rzeczy, nie wraca Vin Diesel. Ja tam już nieraz czytałem jakieś ploteczki, co tam chodziło o hajs, o ten, no tu Vin Diesel myślał, że zrobi inną karierę, no nie wiedział, że to będzie taka seria, że teraz to jest właśnie ta zarabiająca hajs seria. Natomiast ten film według internetów ma dwa razy większy budżet niż poprzedni.
I got an idea. Why don't you two boys join us at the club a little later tonight?
To jest zaskakujące, ponieważ ten film się ogląda, jakby był on zrobiony na kolanie. Ten film, nawet jak mówię, z całą sympatią do tego filmu i tej serii, i tych aktorów nawet, nie? Ale cały ten film jest troszeczkę taki, tak jakby ktoś w tydzień napisał scenariusz, a połowa scen w ogóle była improwizowana. Te dialogi między... Jest taki dialog, już full spoiler, wiecie, nie? Ale jest dialog między Tyrese'em a Brianem, nie? Główną dwójką. Taki gdzieś, nie wiem, no konsolidujący w ogóle ich znajomość i to, że Tyrese był wcześniej w pierdlu i obwiniał za to Paula, znaczy Briana, że mu nie pomógł, a może go wkopał. No generalnie wiecie, że przeszedł na stronę policji, nie?
I tutaj mają taką rozmowę, jak tak stoją gdzieś przy zachodzie słońca i tak chwilę coś Brian zaczyna wspominać.
Man, when you start eating so much?
I wiecie, i mówi coś Tyrese'owi na zasadzie, wiesz, że przecież gdybym mógł, to bym ci pomógł. I on taki, no okej. I trochę tak zbijają pionę, jakoś tak odchodzą, wiecie, tak...
Yeah, well, not anymore. Not anymore, bro.
Całe to ujęcie jest takie... Tak jakby dosłownie, wiecie, na zasadzie został im tydzień kręcenia filmu i ten reżyser sobie przypomniał tak, o kurwa, nie zapomnieliśmy nagrać ważną scenę, tak? Nie było w scenariuszu momentu, w którym wy się godzicie jako bohaterowie.
It was all on me. Mr. Roman Pearce. Wilding out crazy, man.
No dobra, tu jest ładna barierka, nie? Może... Paul, mów, mów, mów. Wiecie, jakby bez jakiegoś tam, jakby no... <laughs> Tak jakby nikt tego nie przemyślał, nie? Ale to, co jest w ogóle najzabawniejsze, coś na co za dzieciaka nie zwracałem uwagi, to co oni krzyczą w tym filmie, w trakcie wyścigów, łącznie z tym pierwszy wyścig po prostu jest mua. W sensie ten film wszedł na taki level jakby takiej, no nie wiem, czy z głupoty, czy kampu, czy czego, ale takiego dosłownie ta Suki jedzie tym samochodem i ten goni ją ten Latynos też, oni wszyscy są w ogóle takie, gadają teksty super, hiper, ekstra przerysowane, ten Latynos też jest jakiś tam pieprzy bzdury po hiszpańsku.
Espérate, espérate, Cano. Nobody said nothing about raising the stakes.
I ona dosłownie tam na zasadzie krzyczy Woo! Smack that ass! <laughs> W zasadzie daj mi klapsa! Ja w ogóle co się kurwa dzieje, no nie? Zresztą, bo w jedynce, jak oni się ścigali, jak był ten pierwszy wyścig, tam było trochę takiego wewnętrznego dialogu, że ten co go Ja Rule grał, Ja Rule notabene też odmówił roli w tym filmie, więc Ludacris dostał tutaj, no, jest tym takim nowym nabytkiem, raperem, który gra. I Ja Rule w pierwszym filmie jak krzyczał, to było nawet zabawne, że jak go wyprzedzał Paul Walker, to krzyczał No, Monica! Bo przed wyścigiem dziewczyny do niego podbiły na zasadzie, że to już należy do ciebie, ale jak wygrasz, to tamta też, nie? I wiecie, takie głupio śmieszne, w sumie uliczne jakieś bzdety. I to było sensowne, że krzyczał No, Monica! A tutaj to jest takie, oni dosłownie co chwilę sobie coś gadają pod nosem i to wszystko jest takie totalnie oderwane od tej akcji. Tak jak, to po prostu widać, że to wiecie, oni potem siedzieli pewnie na green screenie i na zasadzie dostali listę tekstów albo powiedział im, dobra, improwizuj, a weź teraz powiedz, no, powiedz coś, powiedz coś.
¡Estoy comiendo el culo! <laughs> I can smell you!
I to potem jakoś powklejali, no nie? Co prawda śmiałem się, że ten wyścig, tu był przynajmniej improvement od pierwszej części. Wyścig miał 4 zakręty, zrobili taki kwadrat po prostu, no prawie kwadrat, tak? Czy nie, no dobra, cały kwadrat, może nie wiem, z tym wyskokiem na koniec. Także no, przynajmniej nie tylko po prostej, były tu jakieś, no, coś więcej.
I to, co mi się podoba, to od czego może powinienem takie jakieś tam plusy tego filmu, bo zaraz będę wymieniał dużo minusów. Podoba mi się to, jak rozwinął się Brian O'Connor, że zrobili go z pierwszej części, z tego takiego młodego, gniewnego, który no ma potencjał jako kierowca, ale na początku parę razy mu nie wychodzi, Vin Diesel wygrywa z nim wyścig, a otwarciu filmu ten swój zajebisty zielony samochód to tam prawie się rozbija, jak próbuje rozpędzić. Generalnie Paul Walker był tym takim jednak, wiecie, to był pierwszy film, to bo on się dopiero uczył. Tutaj, gdy im brakuje czwartego kierowcy, to też bierze telefon i mówi, no mam dla ciebie robotę.
Want to race tonight?
Yeah, you know I could use the money.
You got 4 minutes, man.
All right, I'll be there.
I Brian jak przyjeżdża, to jest jak jakaś pierdolona legenda. Po prostu patrzą na zasadzie suki patrzy, o nie, it's Brian, nie?
There's our fourth right there.
Shit. It's Brian.
I to jest fajne. I to jest fajne, że nasz bohater jakby w dosyć zasłużony sposób, biorąc pod uwagę pierwszy film i potencjalnie to, co było pomiędzy, no, może nie widzieliśmy dosłownie, jak się siedzi i uczy, ale czujemy ten rozwój tej postaci, stał się w zasłużony sposób kierowcą, który naprawdę, wiecie, że jak na superbohatera na niego patrzymy, bo taka jest prawda, jego supermocą jest prowadzenie samochodu. I czujemy, że jeśli, wiecie, tak jakbyśmy nie wiedzieli, co będzie dalej w tej całej franczyzie, ale czujemy, że jeśli po tych dwóch częściach będzie trójka czy czwórka, nieważne, nie? Gdzie się pojawi znowu Vin Diesel, no to się dzieje, ale nawet nie będę spoilerował, tylko mówię, jak czujemy, że tym razem to ten Paul Walker byłby taki, dobra, ale teraz to już wiesz, teraz już mnie nie prześcigniesz, teraz to już ja jestem tu, ja tu rządzę, nie? Więc nawet jak w czwórce jest ten wyścig, to jest trochę takiego fajnie, że o właśnie, że Paul Walker jest już rozwinięty, nie? To, co tutaj, powiedzmy, dobra, jeszcze z plusów. Tyrese jako ten jego ziomek. Muszę powiedzieć, że jak na to, że ten film prawie nie ma dialogów, oni ciągle improwizują i Tyrese gra po prostu tego takiego cwaniaczka, który siedział i taki jest troszeczkę ulicznym, wiecie, na zasadzie, no takim cwaniaczkiem, to dobrze to odgrywa.
I ain't let nobody stare me down to jail, homeboy. Think I'ma let it fly on the beach?
W tych ostatnich nowych częściach on jest taki, takim, robiąc z niego comic reliefa, że głównie trochę jest takim błaznem, nie? Tutaj to był bardziej takim ulicznym tym, że tam okrada, wiecie, zabiera mu te szczypczyki, znaczy to ten obcinacz do cygar temu złemu.
Hey, man,
I jest trochę taki, widać w nim ten luz. I nawet do tego stopnia, że Paul Walker, który ma charyzmę, który wciąż jest przepiękny, przystojny i w ogóle i robi wrażenie, to jednak aktorsko jest drewniany. No Paul Walker w tym filmie jest jeszcze gorszy niż w jedynce, bo uważam, że gorszy scenariusz, więc to mu nie pomaga, gorsza reżyseria też Singletona. I jak zaczyna niektóre kwestie wygłaszać, to jest taki...
What's this about, man?
Hey, wait, what's going on?
Hold this.
Ale to, co jest najśmieszniejsze, to jest to, jak bardzo Paul Walker w tym filmie od Tyrese'a jakby kupuje. Jak z nim gada, on trochę działa jak taki, jak papuga. Zwróćcie uwagę, na sam koniec filmu, jak
How we gonna do that, bruh?
Tyrese gada do niego na zasadzie, okej, bruh, będziemy tutaj w tym Miami, bruh, taki, <laughs> jest taki ziom. I gada z tym swoim, no on jest też czarny, jest takim, wiecie, czarnym ziomkiem z dzielni, który siedział, więc on ma prawo być takim yo motherfucker, bruh. Ale zwróćcie uwagę, że Paul Walker mu odpowiada takim, tak jakby po prostu, wiecie, tak jakby jego energia mu się udzielała.
Mo either, bruh.
Co notabene, no uważam, że Paul Walker jest słabym aktorem przez to między innymi, ale trzeba przyznać, że mieli jakąś tam chemię tutaj na ekranie. Czego nie można powiedzieć o postaci Paula i postaci Ewy Mendes.
Where's he at?
He's on his way.
Zaraz, zaraz, zaraz. Czy ona ma sukienkę i <laughs> zarzuconą jakoś tak pod biustonosz, tak jakby cycki wyjęła na wierzch? Miami. Zresztą cały ten klub wygląda tak tandetnie, że w sumie to pasuje. Ewa Mendes w tym filmie, Chryste Panie. No poza tym, że mamy znowu ładną dziewczynę i znowu związek na zasadzie on zajebista dupera, ona zajebista dupera, na zasadzie związek, relacja na ekranie. Jak oni w tym filmie, no ona pierwszy raz się pojawia tam w tym wyścigu, nawet tak sobie myślałem a propos reżyserii, jest taki dziwnie zrobiony najazd. Zwróćcie uwagę. Ten najazd jest taki, to jest takie typowe, wiecie, że jest Paul Walker tłum, Paul Walker tłum i jest takie nagle, że jest ona i tak jakby no kamera robi jakiś najazd czy zoom, już nie pamiętam, ale ten na zasadzie, że no, on się jej przygląda i ma takie nie? Typowe, typowe, ale jakoś tak pod takim dziwnym kątem, jakoś nawet tutaj się śmiałem, mówię tak, czy ten Singleton ćpaliście coś kręcąc? Nie, nie. Wiem, czepiam się. Czepiam się, tego jestem. <laughs> Ale dobra, ich relacja. Nawet jak tego się czepiam, ich relacja nie istnieje. Oni się widzą 3 razy w tym filmie. No on robi ten numer taki, no, imponujący, aczkolwiek debilny, że tam patrzy się na nią, prawda, w samochodzie jak jadą. I generalnie to jedyne, co ich łączy, to to, jak już powiedziałem, że to jest dwójka ładnych ludzi w miarę podobnym wieku. I tyle. <laughs> Ona dosłownie, ona w ogóle od 9 miesięcy rozpracowuje ten czarny charakter tego gangstera, Carter Verone. I ona tak naprawdę jest wątek, że oni nie do końca jej ufają i tak naprawdę ten wątek też jest tak napisany trochę na zasadzie, że nie wiadomo czemu jej nie ufają. Nie, tak, nie ufają jej, no bo ona współpracuje z bad guyem, no ale przecież to jest jej praca, więc to, i ten nie ufa jej ten tyerese taki, nie?
Only one problem.
What's that?
Fuentes, Verone's tapping her.
Mm. Tapping her. Tapping her how?
No ale właśnie, tu jest oczywiście klasyczne to, że oczywiście na nią no, od razu Paul Walker patrzy tym wzrokiem na zasadzie się prawie tam oblizuje i tyerese przewraca oczami na zasadzie, że będziemy mieć przez ciebie kłopoty. I oni nawet w pewnym momencie filmu się całują, jak ona idzie ich ostrzec. I to jest tak, jak to nie jest jeden z najbardziej niezasłużonych pocałunków w historii kina.
Don't make that run, Brian. Don't make that run.
Be careful.
Bo ludzie potrafią się zacząć całować bez niczego. Jesteśmy na imprezie, dwie osoby są pijane, coś, zaczną się całować. Okej, życie. Ale tutaj to był taki pocałunek, tak jakby to była na trzeźwo relacja na zasadzie kochanie, muszę cię pocałować. Ja mówię, gdzie, w którym, w ogóle kiedy? I to jest też jedna, w ogóle to się wpisuje w większą myśl, gdzie ta, już abstrahując od Ewy Mendes, to co do mnie dotarło, ten film rozgrywa się na przestrzeni 2 dni. 3 dni, nie wiem, tam też nie jest powiedziane, bo oni lecą z LA do Miami, jak łapią Briana, to potem lecą do Miami.
Czyli no, dla polskiego widza to może być wyjebongo i tu, i tu ciepło, ale to jest trochę tak, jakbyśmy lecieli, wiecie. I to jest w ogóle ciekawe, bo potem on mówi, że nie, mój kumpel jest z Barstow, nie? I to Barstow, tam gdzie jest Tyerese, to też jest w Kalifornii. Więc to jest trochę tak, jak on by powiedział, jesteśmy teraz w Warszawie i powiedział, nie, nie, weźmiemy mojego kierowcę. Dopiero co przylecieliśmy do Warszawy nie wiem, z Hiszpanii, a mój kierowca jest w Portugalii. I takie, i oni tak scena później tam są, przez całe Stany lecieli, ze wschodu na zachód, nie? I na odwrót, nie? Tam, <laughs> znaczy się, wiecie, nie? Także grubo. Także w ogóle jest jakaś taka pustka w tym całym scenariuszu. Niby jest bardzo prosty zabieg, że tam ten dealer narkotyków, gangster mob w Miami potrzebuje po prostu, żeby mu wywieźli hajs, ale jest jakaś, więc jakby fabuła jest pod to ustawiona, ale jest jakaś taka, jak się teraz to oglądałem, godzina 40, bardzo fajnie, cieszę się, że nie więcej, że nie 2,5. Jest taka, to też jest plus, że jest jakaś taka prostota tego filmu, takie guilty pleasure na półtorej godziny, ale jakoś tak to się dzieje 3 dni. W jedynce było, wiecie, że rozpracowywał, jakieś relacje pogłębiał z tymi, z tamtymi, jakiś miał dylemat na koniec, scena akcji tu, tam, jakiś montaż, jak coś robią, jakiś samochód, wiecie, takie. Tamten film dużo budował, tam to się dużo działo. A tutaj to jest takie, no złapali go, dostaniecie misję, mają wyścig testowy, po czym następnego dnia jest misja. W międzyczasie jeszcze wygrywają te dwa samochody, te wiecie, od tych cwaniaczków.
Y'all ain't ready, homeboy. Get to walking, Fabio.
I mają misję. Koniec. Teraz jak to oglądałem, to miałem takie, to tyle. <laughs> Takiego jest taka pustka, ale dobra. Ten scenariusz jest tak prosty, a wszystkie jego elementy są dosyć głupie, bo też każdy z tych elementów, że on najpierw w ogóle testuje kierowców, na zasadzie, że robi casting na to, kto będzie najlepszym kierowcą. Brzmi to logicznie, ale fakt, że oni wszyscy swoimi samochodami jadą przez jakąś autostradę, tam powodują wypadki. Tak naprawdę to on w ten sposób tylko zwróciłby uwagę i potencjalnie tych ludzi, co chce zatrudnić, to tylko by, wiecie, wziął policję na ich ogon, że tak powiem, nie? Że wiecie, że te dwa samochody rozpierdoliły pół autostrady, polujemy na nich, no nie? A nie, że oni będą tacy, że mu wywiozą hajs, nie? Także tutaj jest taki element, że ja się teraz niepotrzebnie przykładam logikę do za szybcy, za wściekli, tylko stwierdzam fakt, że to po prostu jest głupie, no nie? To jest po prostu takie, wiecie. No ale w każdym razie uśmiałem się jeszcze z takich mini jakichś głupotek i takich po prostu, takich, zobaczcie, możemy sobie tutaj porozkminiać scenarzystę. Jak są w tym, jak złapali Briana i mu mówią, że wiecie, że tam będziesz współpracował z agentem Donem i stoi ten chłopaczek z taką wielką Pepsi, powiedzmy, czy czymś, na zasadzie z McDonalda, tylko tam jest napisane tak do kamery, żebyśmy nie przegapili jakieś tam Gallo coś tam, no w zasadzie pizzeria Gallo, nie? No w zasadzie, wiecie, Domino's Pizza, no nie? I <laughs> Brian, żeby go sprawdzić, wstaje i mówi tak, to Don, będziemy partnerami i robi taki, wiecie, na zasadzie, ale no, ale widać, że jest sarkastyczny i taki, wiecie, ironicznie mu przybija rękę i na zasadzie, tak, to Don, jak sądzisz, co będzie lepsze do mojego Skyline'a? Silnik, czy tam coś, Gallo 24 czy Gallo 12?
We're gonna be partners, bro.
But could you tell me right quick what would be a better motor for my Skyline, a Gallo 12 or a Gallo 24?
I ten Don, tak, wiecie, nawet nie to, że on wie, czy nie wie, że się kapnął, nie kapnął, odwraca się. Tak, to jest tak scenka komicznie nagrana, jak z jakiegoś po prostu jakiejś komedii, jak on odwraca tego policjanta drugiego na zasadzie takiego.
<clears throat> The 24.
I tamten mu... No powiedz. <laughs> To jest jak komedia, no.
I didn't know pizza places made motors.
I jak Paul Walker to mówi... Pff, tam potem odpowiada Gallo 24, Paul Walker mówi: nie wiedziałem, że pizzerie robią silniki. <laughs> Czy coś tam. Przecież to jest tak kurwa głupie. Wiecie, jak się tyczy, znaczy po pierwsze to jest takie mega kampowe, takie, że ale ten Paul Walker, a ten Brian O'Connor, jaki on jest inteligentny, jak on go przechytrzył. Jak on go przechytrzył. W zasadzie wyobraźcie sobie, że stoję, odwróćmy tą scenę na polskie warunki, stoję i wpierdalam Domino's Pizza, nie? Już niech będzie ten Domino's, no nie? Podobna nazwa. I ktoś, i ja mam być tym jakimś kierowcą i ten Paul Walker, tak? A jaki jest najlepszy silnik? Domino's 12 czy Domino's 24? A ja bym spojrzał na niego, ja bym mógł się, ja się nie znam na Skyline'ach i na ich silnikach do dzisiaj, ale ja bym spojrzał, jaki kurwa, no co ty pierdolisz w ogóle? <laughs> I w tym momencie, jakby ten Don tak powiedział, co ty gadasz w ogóle, to mówisz o tej pizzerii? To co, to Paul musiałby tak, cholera, chciałem go przechytrzyć, a teraz trudno. I wiecie, taka alternatywna wersja, on z Donem robi to zadanie, Tyreese zostaje w Barstow. Nie no, śmiałem się, ale jest dużo takich momentów w tym filmie, że to miało być takie sprytne, a nie było sprytne. <laughs> Znaczy jak za dzieciaka mi się bardzo podobało, bo to było takie, ale mu udowodnił. Ja nawet pamiętam, że znowu za dzieciaka oglądałem jakimś spiraconej wersji bez napisów albo z angielskimi, jeszcze nie znając, i ja nawet pamiętam, że ja nie rozumiałem, o co chodzi, jaki Gallo to jakaś... Ja pamiętam, że tego nie załapałem za pierwszym razem, dopiero później się domyśliłem, czy tam przeczytałem. Także w ogóle to też wspomnienia dzieciństwa, jak miałem 10 lat i oglądałem te filmy. No dzieci to debile. <laughs> No tak, oczywiście jest też sporo fajnych momentów w tym filmie, gdzie tam wchodzi jakaś muzyka i albo te właśnie te samochody, te wyścigi, te jakieś tam... Bardzo dobrze skonstruowana była scena, jak oni mają ten finalny pościg i Brian, jego samochód dostaje z tego takiego działka zakłócającego elektronikę. I tam jest naprawdę taki moment, że wiecie, ten drugi mu tam trzyma na zasadzie kierownicę, ten wystaje z samochodu, próbuje to wyrwać, takie czujemy napięcie. Pierwszy raz w tym filmie czujemy napięcie. No ale ogólnie to ta relacja między tymi ludźmi, między nią a nim na przykład nie działa. Cały ten deal jest taki bardzo, no, bardzo pod szybcy i wściekli, że oni się to musieli ścigać znowu i tak dalej. Z innych rzeczy, pamiętam, z takich, wymienię teraz plus i minus. Plus, jak pierwszy raz pokazują to Mitsubishi Evo tam ileś i tego tam Mitsubishi chyba to jest Spider, tak? I jest ta, wchodzi ta muzyczka, ja pamiętam, że za dzieciaka zapętlałem, to był tak sexy moment, wchodzi taka fajna muzyka i wiecie, i te samochody po prostu. I to ten film na tym poziomie działa, czyli znowu sprzedaje tą taką, o, ale samochody tuningowane.
I dam jeszcze jeden plus. Cole Hauser, czyli aktor, który gra tego Cartera Verona.
Carter.
Muszę powiedzieć, że sprawdziłem teraz, on miał, jak kręcili ten film, 27-28 lat tam. Zależy, no wiecie, nie? Nie wiedziałem. On tutaj charyzmatyczny, znaczy ta rola jest głupia, prosta, pusta, bla, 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 możemy się czepiać, stereotypowy jestem bad guyem i tak dalej. Ale on absolutnie sprzedaje to, że jest człowiekiem, który no jest gangsterem, taki uśmiecha się i tak dalej, ale jak trzeba będzie, to wyda wyrok śmierci.
I hope you know that when he gets out, he's gonna kill your ass.
I ma taką charyzmę i ma taką jakąś taki strach za nim. Dodatkowo widzimy potem, jak torturuje tego policjanta, na którym próbuje wymusić to okienko, że mu tego szczura. I w ogóle ta scena z tym szczurem, z tym kubłem, to jest coś, co mi ryło beret. Wiecie, że będzie musiał mu się przez wnętrzności przebić, jak przypalą metalowy ten na nim. Pff. Swoją drogą zawsze się śmiałem, bo oglądając to sobie myślałem, chłopie, przytakuj, powiedz, że oczywiście, że dasz im okienko, a potem czy dasz, czy nie dasz, to się zastanowisz, jak już wyjdziesz z tego miejsca, a nie, że on tam się daje torturować. Ale Carter Verone w tym filmie, o ile ta postać, no nie ma tu za dużo do zagrania, to jedno jest pewne, zawsze go lubiłem, uważam, że jest dobrym czarnym charakterem, jak na tak durny film. W sensie na poziomie tego filmu jest okej, ponieważ chłop naprawdę sprzedaje to, że tylko mówię, no tu niewiele ma, bo to nie ma jakiejś personalnej stawki z naszymi bohaterami, tu nie ma czegoś więcej. On po prostu jest jakimś bad guyem, bossem narkotykowym w Miami i po prostu chce mieć robotę, że przemyci jakiś hajs. Tu nie, po prostu nie ma nic więcej. On jest wręcz taką postacią, chciałbym się powiedzieć trzecioplanową, no nie? Takie, to nie... Może to dobrze, bo w tych najnowszych filmach to tam czarnym charakterem to musi być, wiecie, brat, który zawsze był w cieniu i tak naprawdę to jest about family. Właśnie tutaj o rodzinie nic nie pada, żadne słowo. Dziwne. No w każdym razie jeszcze z rzeczy, które się śmiałem, jak jest ta scena, bo zapomnę, a muszę powiedzieć, to są moje przemyślenia, 20 lat kurwa w sobie kisiłem te przemyślenia, 20 lat! <laughs> Jak jest ta scena, powiedzcie mi, czy to jest w soundtracku, czy to niby Eva Mendes się śmieje, jak on schamuje tym samochodem patrząc na nią, bo tam jest tak, że ona się jakby, ona jest bokiem, ale tak jakby widać <laughs> taki uśmiech z jej, zobaczcie. I ja całe życie myślałem, czy, bo to brzmiało, jakby było w soundtracku, ale ewidentnie jest ona, a jeśli ona, to taki jakiś dziwny taki <laughs> Nigdy tego nie rozumiałem. Zresztą dużo jest takich jakichś mniejszych elementów w tym filmie, których nie do końca rozumiałem. W ogóle ja chciał się przyczepić do fabuły. Jak jest ten wyścig, co oni odzyskują te dwa muscle cary, te amerykańskie jakieś tam Mustangi, Fordy, czy co to było, wiecie, tak się znam na samochodach, ale te American Muscle, jak oni mówią. I oni gadają właśnie Paul Walker z tym, że no na prostej to z nimi nie wygramy, bo to tam mają, oni mają tam więcej silnik, czy konie mechaniczne, czy coś. Znowu nie znam się, ale taki jest koncept. Ale przecież sami ustalili ten, że będzie tak, będą tak jechać, nie? Sztafetowo. To mogliście wybrać, no trasę, mogliście wybrać wyścig, gdzie będzie dużo zakrętów, nie? No wiem, czepiam się. No. Oczywiście gdzieś tam w całej tej głupawce związanej z tym filmem, tym odmóżdżaczu, jest mnóstwo po prostu sekwencji, gdzie jadą. No jest fajnie, są sceny, po prostu dobre sceny akcji, gdzie jest kupa samochodów i się ścigają. I no nie wiem, fajnie się na to patrzy, tylko no mówię, mogło być więcej fabuły przy tym.
A, jeszcze taka rozkmina, którą też mam od 20 lat. Paul Walker nigdy, ale to nigdy nie wyglądał na tych plakatach jak Paul Walker. Dosłownie, moim zdaniem, nie do poznania. Powiedzcie, zwariowałem? Także wciąż nie do końca umiem takim full trzeźwym okiem obejrzeć ten film, bo wciąż mam, wiecie, te nostalgia goggles, ale powiedzmy, że dostanie ode mnie mega naciągane 5. 2 punkty za nostalgię. <laughs> Nie, no nie, nie wiem, zresztą no mówię, to oceny punktowe, ale no pierwszy raz w zasadzie od 15 lat oglądałem ten film z takim: okej, teraz widzę film, widzę cię w filmie, czym naprawdę jesteś i masz dużo problemów, ale wciąż cię kocham, wciąż to jest takie moje z dzieciństwa. No to jest właśnie definicja chyba guilty pleasure. To jest moje guilty pleasure. Okej, żeby jeszcze z takich przemyśleń, bo zapomnę. Bo jest tu takich tyle momentów. Jak oni pierwszy raz podjeżdżają, jak on im daje tą misję, że muszą wyciągnąć cygaro z jego Ferrari, nie? Są w ogóle śmieszny element. To jest na plus scenariuszowo. Że stoi to Ferrari i podchodzi ten Tyerese, zdejmuje koszulkę, notabene chyba ginekomastia, więc ktoś tutaj nadużywał sterydów, jak był młody i pewnie nadal. Ale trzeba powiedzieć, że wygląda zajebiście. Kaloryfer, umieśniony, też chłopak miał tam ze 22, 3, 4 lata, nie pamiętam, ale coś takiego, jak młody był, jak to kręcili. Wyglądał świetnie. Podoba mi się, jak się wozi, on tutaj sprzedaje tego takiego, wiecie, czarnego ziomka, co wyszedł z pierdla, nawet nieźle. Ale podoba mi się to, zawija sobie tak od razu tą rękę, tą, wiecie, tym, no, koszulą. I ten suchar, że wiecie, że Paul podchodzi bez żadnego słowa i po prostu naciska klamkę i drzwi były otwarte, nie? Takie fajne, bo to pokazuje też ich jakby bohaterów, że ten jest tym takim stoickim, małomównym tym, a ten jest znowuż motherfucker, jest tym ziomkiem z dzielni. Takie bardzo proste, ale to też jest budowanie bohaterów i takie na zasadzie, że nawet... I też fajnie, że nie potraktowali widza jak debila, tylko po prostu to zrobił, nic nie powiedział. Ja wiem, że to wydaje się oczywiste, nie? Że nie musiał mówić, drzwi były otwarte, ale mam wrażenie, że nie jeden film dzisiaj by powiedział. Tak na wszelki wypadek, widzisz, były otwarte, żeby widownia załapała. Także tak nisko upadliśmy. Ale to, co się śmiałem i tak to, co dzisiaj mi ryje beret, nie czaję tego po prostu. Po pierwsze, to pojawiają się policjanci. Policjanci, którzy zatrudnili ich, żeby pracowali jako nielegalni kierowcy do jakiegoś bandziora, stwierdzili od razu, że oni uciekają. Nie wiedzieli, że będą testowani. To głupie, ale niech będzie. No niech będzie, stwierdzili, o, uciekają, nie? Przecież wiadomo, że nie dał im roboty w 10 minut, nie? Ale że tamta nie zakomunikowała, nie? Że oni będą testowani, to nie ma sensu. Ale fakt, że oni się pojawiają i ten Tyerese sięga po pistolet. Ja mówię, skąd wziąłeś pistolet?
What the hell they doing here? Bro, no!
W sensie dopiero co byli, wiecie, że ich przewieźli na zasadzie jako więźnia do tego Miami. Tu w Miami dostali briefa, że wiecie, że będziecie pracować jako kierowcy gangstera. Tu są samochody, a teraz jedźcie tam do niego na test. I w którym <laughs> momencie Tyerese zdobył broń nielegalnie? To jest takie moje małe pytanie, no nie? Ale dobra, już znowu, nieważne. Okej, nie ma to sensu, ale niech będzie. Ale czy to było najlepsze ujęcie, jak on strzela?
Tak, w sensie, to są takie momenty w filmach, gdzie sobie myślę, nie wiem, nie mieliście ślepaków więcej, ile was kosztowało nagranie tej sceny jeszcze raz? On dosłownie w tym filmie robi... <laughs> Nie, no, dobra, może się kurwa, może przesadzam, ale no widać, że to jest takie na zasadzie, o Jezu, aż zahaczam mikrofon, że takie, wiecie, mruży oczy i jeszcze potem Paul Walker, znowu Paul Walker jest taki sprytny, drugi raz w tym filmie i mówi, jak oni się kłócą, że strzelałeś do nas, a on mówi, na zasadzie musiał strzelać, żeby przykrywki, wiecie, nie stracić, nie? Ale po pierwsze tutaj, i Paul Walker mówi coś takiego, gdyby ten Roman chciał, to byście nie żyli, to by trafił.
If Rome wanted to shoot you, you wouldn't be here right now.
Ja mam tak, jesteś pewien, czy ty widziałeś, jak on strzela? <laughs> Ja myślę, że to cud, że oni żyją, nie? Ale inna sprawa, że ja rozumiem koncepcję, że dobra, skądś wziął pistolet i żeby się nie wydać, że współpracują z policją, nie mógł krzyknąć, ej, nie uciekliśmy wam, dalej jesteśmy undercover cops. Ale czemu on strzelał, nie gdzieś w powietrze nad nimi, nie? Na zasadzie pod kątem, czy coś w tym stylu. On strzela prosto w ten samochód. Ja mówię, Jesus fucking Christ, na każdym stopniu ta scena jest taka... Pucker factor po prostu level 1000, w sensie, że policjanci zachowaliby się może jak debile, ale to, że żyją, to, że ten Roman ich nie zastrzelił, to mają prawo być wściekli, no. <laughs> I jedno jest najważniejsze też w tym filmie. Roman jest głodny.
You got something to eat up in there? We hungry.
You got something to eat over there? Ja nawet nie wiem tak, jak byłem za dzieciaka też, nie wiedziałem, co on mówi za dzieciaka, nie potrafiłem rozróżnić słów, nawet jak miałem napisy, a teraz nie potrafię tego powtórzyć, bo mówi z takim, wiecie, no nie umiem tak, takim gangsta dzielnią, ale you got something to eat over there? <laughs> We hungry. <laughs> Po prostu to są takie, ja znałem ten film znałem zawsze na pamięć, no bo oglądałem go za dzieciaka 1000 razy i te teksty takie, to jak on wiecie, że we hungry, takim, nie, w szkole was uczą hungry, nie? A takie we hungry. <laughs> To jest tak głupie, nie?
We hungry.
I potem za każdym razem jak może to je. No dobra, czekam na wasze opinie, jak wam się podobało. Napiszcie, czy chcecie, żebym kontynuował tą serię w ogóle, Tokyo Drifta chociażby. No, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.